Jest północ, grupa młodych ludzi, najprawdopodobniej pod wpływem alkoholu stoją pod sklepem całodobowym. Mężczyźni szarpią się między sobą, przepychają i wbiegają na ulicę. Nie patrzą na to, że przejeżdżają samochody, szarpią się, ganiają. Mężczyźni zaczepiają przechodzące z przeciwka osoby, nie pozwalają im spokojnie przejść. Są przekonani, że ulica Ząbkowska należy do nich, oni tu rządzą. Wchodzą w bramę i w tym momencie właśnie podjeżdża załoga. Mężczyźni uciekają w bramę, są przekonani, że są u siebie i na pewno uda im się uniknąć spotkania z policjantami. Jednak jest to bardzo złudne, bo po chwili zostają zatrzymani. Wszyscy są pod wpływem alkoholu, trafiają do izby wytrzeźwień. Jednakże następnego dnia wszyscy zostają rozliczeni za spowodowanie bójki. Dzięki kamerze można zidentyfikować nie tylko osoby te, które zostały zatrzymane na gorącym uczynku w trakcie trwania bójki, ale również osoby, które brały w niej udział.